Z pewnością zorientowaliśmy się, że dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją tej Ewangelii z zeszłego tygodnia. Tego przepięknego dialogu Jezusa z uczniami pod Cezareą Filipową, gdzie pytał Jezus swoich uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. I potem padło to drugie pytanie, a wy za kogo mnie uważacie? I wtedy Piotr, pod wpływem Ducha Świętego, pod wpływem objawienia Ojca, przeżywając jakieś doświadczenie głęboko duchowe i mistyczne, mówi do Jezusa w imieniu wszystkich uczniów, w imieniu nas. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Mesjasz, Syn Boga żywego. I na to Jezus odpowiada, Piotr powiedział, kim jest Jezus. Jezus odpowiada, kim jest Piotr. Piotrze, ty jesteś opoka, jesteś skała, jesteś kefa. Na tej skale zbuduję mój kościół i bramy piekielne go nie przemogą. Dam ci klucze królestwa. Piotr mówi i objawia, kim jest Jezus. Jezus to Mesjasz, Syn Boga żywego. Jezus objawia, kim jest Piotr. Jesteś skałą, masz stać się skałą, na której zbuduję mój Kościół. I mamy kolejny dialog Jezusa z Piotrem w dzisiejszej Ewangelii. Ale zacznijmy od tych słów. Jezus zapowiada swój los. Jeszcze raz tłumaczy swoim uczniom, co to znaczy Mesjasz. To nie jest ten Mesjasz polityczny, to nie ten, który wyzwoli was spod panowania Rzymian. Losem Jezusa jest cierpienie i śmierć. Losem Jezusa jest zmartwychwstanie. I widzimy, co czyni Piotr. Piotr zwraca się do Jezusa, bierze Jezusa na bok. Czy chce zachować dyskrecję? Może nie. Może bardziej jest taki pretensjonalny. Chce pokazać swoją pozycję. Upomina Jezusa: Panie, niech Cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na Ciebie. Jezus odwraca się i wobec wszystkich uczniów mówi do Piotra słowa trudne, upomina go. Zejdź mi z oczu, szatanie, nazywa go szatanem. Jesteś skandalem, jesteś przeszkodą w mojej drodze, w wypełnieniu woli Bożej. Piotrze, ty myślisz po ludzku. Przed chwilą Piotr myślał po Bożemu, gdy objawiał, kim jest Jezus. Teraz znowu myśli po ludzku.
I wreszcie Jezus daje lekcję dla wszystkich uczniów. Jeśli kto chce, pójść za mną. Niech się zaprze siebie, całkowicie podporządkuje się woli Bożej, niech weźmie krzyż, niech weźmie swoją egzystencję na wzór niewolników. Śmierć na krzyżu, branie krzyża to najbardziej upokarzająca egzekucja, jaka była stosowana w tamtych czasach. Brać krzyż to umieranie, to agonia, to cierpienie. I dalej Jezus mówi tę grę słów, która jest ważna. Zachować i zyskać, stracić i znaleźć. Kto chce zachować swoje życie, ten je straci. Kto straci życie z mego powodu, ten je znajdzie. Trudna jest ta rozmowa Jezusa z Piotrem, może i nas gorszy, ale nie jesteśmy tutaj, by usprawiedliwić Jezusa, by złagodzić tę moc słowa, jak Jezus w tym upomnieniu bardzo ostrym mówi do Piotra. Pamiętamy, kilka niedzieli temu czytaliśmy o Syrofenicjance, gdy Jezus mówi, gdy ona prosi o uzdrowienie córki, mówi: nie jest dobrze brać chleb dzieciom, a dawać psom, szczeniętom. I znowu kaznodzieje się starali usprawiedliwić Jezusa, że On nie chciał tak powiedzieć, jak powiedział. Dzisiaj nie będziemy usprawiedliwiać Jezusa, że do Piotra powiedział dosyć ostro, ale chcemy zrozumieć, co Jezus do nas dzisiaj mówi. Jezus jest Mesjaszem, jest Synem Boga żywego. Ten Mesjasz, który cierpi, który będzie zabity, zmartwychwstanie, ten Mesjasz wypełnia misję swojego Ojca, misję miłosierdzia wobec każdego człowieka, wobec mnie i ciebie. Mesjasz odrzucony, wzgardzony, wydany w ręce ludzi. Jezus mówi o sobie, o swoim losie, o miłości, jaką chce okazać wobec każdego z nas. To wydanie się w ręce ludzi, to odrzucenie przez żydowskich przywódców nie jest jakimś tylko epizodem, ale pokazuje, jak bardzo Bóg mnie kocha w Jezusie Chrystusie. Po to, by dawać mi życie, by rzeczywiście wyzwalać mnie ze śmierci. Popatrzmy na tę scenę z perspektywy Piotra. Piotr, który dotrzymuje szczególne objawienie tajemnicy Jezusa. Ojciec mu objawił, nie ciało i krew. Ale za chwilę widzimy, że Piotr idzie za ciałem i krwią, myśli po ludzku. Jak używa święty Paweł w drugim czytaniu dzisiaj z listu do Rzymian, wchodzi w myślenie światowe. Mówi, że to, co Jezus mówi, to jest porażką. On ma być sukces, a on zapowiada jakąś porażkę.
Jezus wykorzystuje tę sytuację, by formować swoich uczniów, formować nas, by pokazywać, jakie jest nasze miejsce na drodze wiary. Dlatego ważne są te słowa: zejdź mi z oczu, szatanie. Co to znaczy? Zejdź mi z oczu, może inaczej byśmy mogli przetłumaczyć ten zwrot, który używa Jezus: odstąp ode mnie. Bo zaraz mówi, jeśli ktoś chce, pójść za mną. Jezus chce, żeby Piotr wrócił na swoje miejsce. Cofnij się, wróć na swoje miejsce, ty masz iść za mną. Byśmy mogli nawet przetłumaczyć, tak zabrzmi to brzydko, pójdź za mną, szatanie. Pójdź za mną, szatanie. Bo jeżeli ty wyprzedzasz mnie, kiedy mnie upominasz, kiedy chcesz, żebym ja pełnił twoją wolę, zaczynasz działać jak szatan. Może jeszcze lepiej, żeby zrozumieć te słowa. Nie pamiętam, który to był odcinek serialu Czterej pancerni i pies. Wszyscy oglądaliśmy, chyba dzieci nie oglądały, nie wiedzą, co to są Czterej pancerni i pies. Jest taki odcinek, epizod, gdzie nasi bohaterowie spotykają kawalerzystów. Bardzo się zaprzyjaźnili, mają wspólną akcję jakąś przeciwko Niemcom dokonać. I ten Gustlik i Janek wskakują na konie i szabelki biorą i biegną konno. I dowódca w pewnym momencie zatrzymuje się. Oni są w szoku, mówią: o panowie, wróćcie za mnie. Ja jestem dowódcą. W kawalerii ja jestem pierwszy. Idźcie na swoje miejsce, bo przegramy tę bitwę. Jeżeli będziecie mi robić tutaj własną wojenkę, będziecie robić własną szarżę. Byli ci czterej pancerni w szoku. Jak to? Przecież oni są tacy gorliwi, tak chcieli pomóc, ale nie zrozumieli, na czym polega wojna. Wracamy do Ewangelii. Trzeba iść za Jezusem, nie wyprzedzać Jezusa. To nie Jezus ma iść za nami, ale to ma każdy z nas pójść za Jezusem. Piotrze, wróć na swoje miejsce. Zacznij słuchać Ojca, a nie tego, co ludzkie. Tydzień temu mówiliśmy, że to, że Piotr ma być skałą, to powołanie każdego z nas. Stać się skałą. A dzisiaj widzimy, że Piotr zamiast skały zostaje nazwany przez Jezusa kamieniem zgorszenia, skandalon. Piotrze, jesteś kamieniem zgorszenia. Czyżby Jezus dał mu nowe imię? Tak. Piotr zamiast skałą stał się kamieniem zgorszenia.
Mówiliśmy, że skałą ma być każdy z nas. Tym fundamentem w naszej rodzinie, fundamentem w naszym społeczeństwie. To na naszej wierze, na naszym duchowym doświadczeniu mają się inni oprzeć. Rodzice mają być skałą w domu, by dzieci widziały, jak żyć. A dzisiaj niejednokrotnie widzimy, że to rodzice są najbardziej pogubieni w tym świecie. Są kamieniem zgorszenia dla swoich dzieci, bo nie są wierni w małżeństwie, bo rozwodzą się, bo uważają, że oni mają swoją receptę na małżeństwo, każdy idzie własną drogą, mówią dzieci, no bądźcie dorosłe, no takie jest życie, nie ułożyło się nam, tak się zdarza. Popatrzmy, jak my dzisiaj w naszych rodzinach, zamiast być skałą, punktem odniesienia silnym, jesteśmy zgorszeniem dla naszych dzieci. Że nasza miłość jest zbyt mała, ta małżeńska miłość, to noszenie wzajemnie trosk wzajemnych. Dzieci patrzą, mówią, ja nie chcę się ożenić. Ja mam taki obraz małżeństwa moich rodziców, że nie chcę być w związku z kimkolwiek. Mi się na pewno nie uda, im się nie udało, mi się nie udało, oni się w ogóle nie starali, ja też nie będę się starał. Popatrzmy, jak dzisiaj często mówimy, brakuje autorytetów, brakuje liderów w naszym społeczeństwie, brakuje ludzi, którzy są jak skała, którzy mają jakiś system wartości, mają poukładane w głowie, są chrześcijanami z krwi i kości. Często może narzekamy, że brakuje takich ludzi w Kościele. Ludzi, którzy jasno mówią prawo Boże, głoszą Ewangelię. Często może brakuje nam, żeby usłyszeć w tych skomplikowanych czasach jasny głos Kościoła, który ma być skałą, na którym ja oprę moją drogę wiary. A często tego nie słyszymy. Często ten Piotr, współczesny nam Piotr, no właśnie myśli po ludzku. Myśli, jak z tym światem się poukładać, a nie jak być rzeczywiście fundamentem na drodze naszej wiary. My potrzebujemy Kościoła zbudowanego na skale, nie na jakichś płynnych piaskach. My nie chcemy Kościoła, który będzie szedł za nurtem tego świata i będzie wprowadzał jakieś nowinkarstwo, bo tak ludzie chcą, bo tak trzeba być tolerancyjnym, trzeba być z duchem czasu, trzeba mieć otwarte horyzonty. Papież, gdy mówi, chce Kościoła otwartego, to nie znaczy, że zmieniamy wszystkie dogmaty. Absolutnie. Ale Kościoła otwartego, gdzie przyprowadzamy innych ludzi i robimy ewangelizację, robimy dogłębną katechezę, budujemy na świecie wartości Ewangelii, a nie papka, którą świat nam proponuje, która do niczego nie prowadzi.
Zobaczmy ten trudny dialog, bolesny pewno dla Piotra i dla uczniów. Jest jakimś zaproszeniem, by pójść jeszcze dalej. Jest zaproszeniem do pogłębionej duchowości. Dzisiaj naprawdę potrzeba odkrywać duchowość osób świeckich. Duchowość nie tylko polegającą na tym, że przyjdę w niedzielę do kościoła, wysłucham dłuższego kazania może. Tak a propos długości, to wczoraj przeczytałem, że była konwencja wyborcza w Stanach Zjednoczonych. Jeden z kandydatów mówił 70 minut i wszyscy słuchali z uwagą ponoć. Już nie wiem, który to kandydat był, chyba jest dwóch. W każdym razie 70 minut i nikt nie ziewał. Wy też jak ziewacie, to przynajmniej ja nie widzę, bo są maseczki, a więc nie ma tego znudzenia, że tak powiem, na twarzach. Niektórzy mają uśmieszek doklejony, a więc kaznodzieja jeszcze ma więcej energii, żeby mówić. W każdym razie, no właśnie, ta formacja niedzielna jest ważna, ale tak dajemy godzinkę, nic więcej. A dzisiaj jest jakieś zaproszenie, by pójść dalej. Przepięknie o tym mówi psalm, który łączył pierwsze i drugie czytanie, 63. Boże, szukam Ciebie, pragnie Ciebie moja dusza, tęsknię za Tobą, wypatruję Ciebie. Popatrzmy, to są pragnienia naszego serca. My tak naprawdę pragniemy Boga, pragniemy Jego bliskości. I często w tym życiu duchowym idziemy po omacku. Mamy jakieś ważne doświadczenia. Usłyszeliśmy kiedyś może ważne słowo, przeczytaliśmy fragment Ewangelii, który nas poruszył. Może w młodości byliśmy na jakichś rekolekcjach, które przemieniły nasze życie. Ale szara codzienność powoduje, że no właśnie, nie wiemy, jak dalej iść. Pięknie mówi o tym prorok Jeremiasz dzisiaj. Uwiodłeś mnie, Panie, ujarzmiłeś mnie. To są słowa, które w literaturze hebrajskiej używane były w relacji damsko-męskich, w tych zalotach między kobietą a mężczyzną. Prorok używa to, mówiąc o relacji do Pana Boga. Uwiodłeś mnie, ujarzmiłeś, była jakaś euforia, był entuzjazm, było jakieś podniecenie duchowe. A dalej prorok mówi, jest gorycz codzienności, jest trud życia, jest ciężar Bożego Słowa, by go wypełnić. Jestem zmęczony. To troszkę jak Piotr, który z jednej strony jest entuzjastą, bo Bóg Ojciec objawił mu tajemnicę Jezusa, ale za chwilę po prostu nie wie, jak kontynuować tą duchową drogę. Idzie i upomina Jezusa.
Popatrzmy, jak to jest elementy naszego życia duchowego. Z jednej strony jest jakiś entuzjazm, radość, a z drugiej strony jest takie ludzkie myślenie, kalkulacja, że to się nie opłaca, że trzeba żyć jak inni, dajmy sobie z tym spokój. Po co więcej się modlić, po co czytać Biblię, po co rozmawiać o Bogu z bliskimi. Takie to wszystko skomplikowane, niejasne. Trzeba myśleć po ludzku, myśleć tak, jak świat proponuje, inaczej przegram, inaczej będą się ze mnie śmiali, inaczej nie uda mi się. Nie bierzcie wzoru z tego świata, mówi święty Paweł dzisiaj. Zobaczmy, jaką papkę daje nam świat. Nawet dzisiaj najbardziej, byśmy powiedzieli, ludzie o szerokich horyzontach. Mnie to czasami przeraża, ludzie, którzy pokończyli wielkie uniwersytety, mają wspaniałe tytuły, a duchowo podstawówki nie skończyli. I oni się zachłystują tym światem. Jaka wspaniała jest ta właśnie idea tolerancji, równości. Każdy może być kim chce, definiuje siebie jak chce. Wartości dzisiaj mam takie, jutro inne. Bądźmy elastyczni, bądźmy życiowi. Przecież to nie może tak być, że jakieś staroświeckie, jak to mówią, średniowieczne wartości będziemy wyznawać. Średniowiecze, piękny okres. Odnawiajcie umysł, mówi święty Paweł. Rozwijać swoją duchowość, odnawiać umysł, rozwijać się. To jest coś pięknego. Popatrzmy, ile dzisiaj mamy możliwości. Książki, internet, ja mogę się rozwijać. To jest niesamowite, ile konferencji można wspaniałych na YouTubie sobie pooglądać, posłuchać. Wielu ludzi jest tym fanami swoich właśnie tych mądrych, którzy mają coś do powiedzenia. Wykorzystujmy to. Naprawdę. Dzisiaj mamy bez ruszania się w domu, z domu mogę przeczytać wszystko. Nie muszę iść do księgarni, do biblioteki. Jest wszystko. Odnawiać umysł. Odkrywajcie wolę Boga, mówi święty Paweł. Wtedy będę jak skała, ale nie będę wtedy skandalem dla innych. Będę dla innych pomocą, a nie przeszkodą w wypełnianiu woli Bożej. Popatrzmy, chrześcijanin może stać się szatanem, gdy przeszkadza Bogu działać w swoim życiu i w życiu Kościoła, w życiu innych ludzi. Ale mogę być również skałą. Mogę być tym, który wypełnia wolę Bożą, który zapiera się siebie, który bierze każdego dnia krzyż i pokornie idzie za Jezusem. Po co? By odnaleźć szczęście, by odnaleźć swoje miejsce w domu Ojca. Amen.